W tym cyklu pokażemy kobiety w różnym wieku, na różnych stanowiskach, które łączy pasja i zaangażowanie. Kobiety, które mają odwagę realizować się na własnych warunkach. To dzięki nim nasze internetowe zamówienia trafiają do nas tak szybko. Poznajcie naszą paczkę.
Dzieci, szarlotka gotowa, chodźcie.
Elżbieta to emerytowana babcia dwanaściorga wnucząt i wciąż kobieta pracująca.
Gdybyś mama już z tą pracą też się trochę uspokoiła, daj i ci pomogę, bo ty to jesteś zawsze taka wszędobylska.
I w gorącej wodzie kąpana, chciałaś powiedzieć też, tak?
Tak, dokładnie.
Energia mnie rozpiera po prostu. Jeszcze tylko parę rzeczy zrealizuję i wtedy siądę może spokojnie.
Zastanawiacie się, skąd Elżbieta bierze tę energię do pracy?
Dach został zrobiony, eternit zamieniony na piękny dach, okna wymienione, modernizacja CO została dokonana, dom został docieplony.
Elżbieta pracuje w centrum logistycznym w Okmianach koło Bolesławca. To stąd codziennie tysiące paczek rusza w drogę do swoich klientów.
Lubię tu przychodzić, bo stosunki w pracy są bardzo fajne. Człowiek się rusza przede wszystkim, nie gnuśnieje w domu. No, myślę, że kondycja moja będzie fizyczna długo, długo taka jak trzeba. Znajdujemy się właśnie na Resiwie. To jest ten dział, na którym ja pracuję.
Elżbieta to jedna z najstarszych pracownic na swoim dziale. W jej przypadku wiek to tylko liczba.
Cześć, Justyna.
Cześć, Ela!
Jak tam dzisiaj? W porządku w domu było? Żadnych problemów? Nic z tych rzeczy.
Lecimy, w domu ospa, ale tutaj jest moc. Dawaj, jedziemy.
Odpocznij przynajmniej tutaj.
A wiesz co, to jest prawda, ja tutaj odpoczywam, psychicznie.
W tej chwili loguję się na predytora. Predytor będzie nam wskazywał kierunek przesyłek, które idą na lince po lewej stronie. No i w tym momencie, kiedy widzę karton, muszę zeskanować ważne kody. I pierwsza paczka problemowa. A 15. Panowie!
Z pomocą spieszy kolega z działu.
Dzień dobry.
Wychodzi mi na czerwono. Możesz to wziąć, ogarnąć?
Jasne, to nie ma problemu.
Nie.
Ja to po przedmiocie znajdę.
No, tak mi się zdaje właśnie, że będzie najprędzej i najłatwiej.
Piotrek zajmuje się właśnie takimi problemami, jak w tym momencie mi się zdarzyło. Po prostu musi zadziałać tak, żeby produkt wszedł w system. No i teraz się prawdopodobnie okaże, że to pójdzie na resif. Dobrze mówię?
Tak.
No.
Chcesz sprawdzić?
Dziękuję ci bardzo.
Tymczasem koleżanka Elżbiety Maria jest już w drodze na swoją zmianę. Przenosimy się na dział SORT, odpowiedzialny za segregowanie paczek, które w ciągu 24 godzin muszą opuścić magazyn.
Dzień dobry. Halo, <laughs> dobra. Wchodzimy właśnie do ukochanego miejsca, gdzie się pracuje, gdzie się dostaje pieniążki. No. To jest ukochany dział sort, najlepszy.
Pani Maria to jedna z wiekowych rekordzistek w firmie. W pracy realizuje się nie tylko zawodowo, ale i towarzysko.
No i to jest moje królestwo. I zaczynamy. I skanujemy. No. Czy wsparcie mam w większości przypadków, jestem odpowiednio doceniana.
Jak nie docenić tego, że pani Maria w ciągu dnia jest w stanie zeskanować nawet kilka tysięcy paczek? Jej zaangażowanie imponuje nawet najmłodszym współpracownikom.
Właśnie skanuję pojemniczki, do których będę wkładać odpowiednie rzeczy. 34 pozycje. I wkładamy do 205. I lecimy dalej.
Paczki sortowane są do skrzynek, które mają nadawane kierunki i mogą wyruszyć w dalszą drogę do klientów z całej Europy.
No i co, podoba ci się tutaj?
Tak.
Jak ja uwielbiam tą pracę, mówię ci.
Ja i tak panią podziwiam, że w takim wieku...
Że co, no jaki wiek? Tylko 75. <laughs> No ludzi.
No ja mam nadzieję, że też mi się uda wytrwać tyle.
No to trzeba trenować.
Panią Marię widuję często na sorcie. Zawsze miła, uśmiechnięta. Fajnie się z nią zagaduje.
Dostałaś cukierka ode mnie, nie dostałaś.
Nie.
To masz.
Trochę na osłodę.
No, <laughs> już się śmieję, zobacz.
Tak.
Mamy dużo starszych pań. Nieważne, czy to młody, czy to starszy, ja zawsze się dogadam. Tutaj ludzie są otwarci.
A tymczasem na sąsiednim dziale Elżbieta ma pełne ręce roboty.
Mam najlepszą koleżankę w wieku mojej mamy i wie więcej sekretów moich niż moja mama. Mamy też znajomych młodszych tutaj, no ale myślę, że dużo też starszych.
To, że wiek nie ma znaczenia, świadczy chociażby fakt, że Maria, kobieta, która pracuje, można powiedzieć, na mojej zmianie, ma 75 lat i pracuje na pełny etat.
O!
Myślę, że praca tutaj jest Na tyle prosta, że może pracować osoba, która się uczy, jak ja, osoba, która ma dzieci, która nawet już jest na emeryturze, można powiedzieć, że mogłaby już iść na emeryturę.
Dla mnie jest jeszcze duży plus, że mamy tu muzykę. Tak, pomaga się wbić w rytm. Masz to?
No, no.
Nie?
Mam ten odruch. I tak.
One way ticket.
No.
O, Ela, już czas na kawę.
Idziemy.
Wspólna stołówka to ulubione miejsce spotkań pracowników i szansa na omówienie nadchodzących wydarzeń.
Cieszę się, że jedziemy na ten bal. Te bale są przepiękne, naprawdę. Kto nie idzie, ten traci dużo.
Zobacz, ile musieliśmy czekać na to.
2 lata cisza, właśnie pandemia spowodowała, że właściwie nie mogliśmy co roku tego organizować i po 2 latach jest bardzo duże zainteresowanie.
A macie już kreację na bal?
A ja mam.
A jaki kolor?
Śniegu. Mieni się, tak jak paznokcie, bo paznokcie już mam zrobione.
<gasps> O ja. No.
I do tego mam szpileczki, identyczne jak sukienka.
O jak
I do tego mam kolczyki takie długie i do tego mam koronę.
A to będzie królowa?
To, no,
DJ będzie? Czy orkiestra?
Czy orkiestra?
Nie, no ten DJ, czy jak to no.
DJ.
DJ jest planowany, tak.
Najlepiej, bo powie się co i chłopak gra, nie?
Mhm.
To co, umawiamy się?
Umawiamy się.
Ale gdzie?
Na balu.
No, no, o to chodzi.
Dziękuję.
No na balu się spotkamy, co nie?
No, do zobaczenia.
A ty co, nie do pracy?
Nie, ja jeszcze muszę ustalić na balu, że zatańczy ze mną, no nie? A nie, no co, no, nie?
A, no to może się umówisz z słupkiem, co by nikt nie słyszał dokładnie.
A to ja... O.
A nie, to ja wolę oficjalnie, jak tam byle jak, no.
Co i jak. Aha, okej.
Coraz więcej kobiet mimo osiągnięcia wieku emerytalnego i przejścia na emeryturę kontynuuje aktywność zawodową. Pracodawcy też doceniają pracowników z tak dużym stażem. W następnym odcinku poznacie niezwykłą historię Elizy, która realizuje się zawodowo mimo swojej niepełnosprawności, a także Manuelę, której nieszablonowe pomysły zmieniają codzienność pracowników firmy.